Siema, tu Aran, Rafał.
Cześć. Cześć.
Rafał jest tutaj gościem po raz pierwszy, ale nie ostatni.
Ale nie ostatni, mam nadzieję.
Nie ostatni, bo będziemy razem.
Zobaczymy, jak wyjdzie.
Zobaczymy, jak wyjdzie. Mam nadzieję, że przypadniemy wam do gustu. Będziemy recenzować filmy. Dziś zaczynamy.
Dzisiejszy pierwszy, jaki recenzujemy, jak jest?
Superman, znaczy Człowiek ze stali Superman, tak?
Tak. Man of Steel.
Czy Man?
Man of
Powiem, to jest film jeden z lepszych, które widziałem ostatnio, jakie miałem okazję oglądać. To co...
No, zacznij ty opowiadać, no.
To ja zacznę. Nie będę spoilerował, ale na film zapraszam, bo są niesamowite efekty. Aktor, który... Nie żebym za facetami przepadał, ale powiem tak, no jest dobrany dobrze, tak jak do Batmana był aktor dobry, jak on się tam nazywa, bo jeżeli mowa o aktorach, zna aktorów na pamięć, nie to co ja, Leszczu, który oglądam i mogę powiedzieć...
Christian Bale. O, tam Leszczu, Leszczu, też jesteś kinomaniak, tylko nie ma pamięci do aktorów, tylko ma pamięć do aktorek.
Zgadza się, tak, wolę kobiety, zawsze wolałem, Rafał zresztą też.
No nie mów teraz, powiedziałeś wolę kobiety, jak ja bym wolał facetów, nie?
No, wolimy, dobra, wolimy kobiety, ale tak, ale zgadzamy się, że aktor był dobrany rewelacyjnie. Siebie. Efekty są niesamowite. To jest film 2 godziny, gdzie się cały czas coś dzieje, nie?
No.
Jak to, co tam ciekawego? No, retrospekcja. Rafał wam powie o retrospekcjach.
Wiecie, jak w większości filmów retrospekcje o dzieciństwie superbohatera są wklepywane na sam początek, tak? Tutaj jest fajnie pomyślane i wplecione są w ogóle w cały film. One pokazują się co jakiś czas, w momentach, w przerwach akcji, tak? I tak fajnie urozmaicają czas pomiędzy jakimiś bijatykami albo czymś, jakimiś walkami i tak dalej, i tak dalej, nie?
No.
Czyli to tak nie przynudzało.
Ale tu wtrącę, bijatyki są na jednym z najwyższych poziomów. To jest napieprzanie, nakurwianie dosłownie. Jak w Hulku mieliście jakąś jedną, dwie sceny.
Nie w Hulku, Avengers.
I w Avengersach, czy tam gdzie mieliście jakieś bidne sceny, gdzie tam napieprzali potem i po jakimś jednym razie, ewentualnie dwa, tu macie nawalankę na najwyższym poziomie, prawie, no, prawie cały film to przesadzam, ale tam gdzie się rzeczywiście to dzieje, to jest nakurwianie przez duże N.
No mistrzostwo fachowe, no to jest...
Kurde. Ach. To jest film, na który warto się udać.
Tak. To jest film, warto pójść, bo takie efekty to tylko w kinie.
Tak, i od razu zaznaczamy, nie jesteśmy miłośnikami 3D.
No, w tym filmie wyjątkowo mi nie przeszkadzało 3D, jak mi zawsze przeszkadza w filmie i czasami co jakiś czas zdejmuję te okulary, bo no tak, tutaj byłem wgnieciony fotel przez całe 2 godziny No nawet nie miałbym ochoty czy cokolwiek zjeść, czy popcorn, czy wypić kolę, no.
Właśnie, to jest ważna sprawa, o której nie zapominajcie i to się udało teraz. Ludzie teraz nie żarli w kinie, bo ludzie nie jedzą w kinie, tylko żrą. Cały czas tam słychać chrupanie jakieś, cały czas słychać mlaskanie.
Odbijanie.
Odbijanie, tak, bekanie, jakieś inne. Jedna babka tylko nie wyciszała telefonu. Wyciszajcie telefon, jak idziecie na Supermana.
Jeśli ta pani ogląda film, to następnym razem wyciszać telefon, proszę.
Tak, proszę wyciszać, bo to trzeba wyciszać. Druga sprawa, ludzie, nie jedzcie nic w kinie. Nie należy żreć podczas takiego seansu.
Ale Arek, trochę odeszliśmy się o temat. To jest oddzielny temat na oddzielne wideo.
Zgadza się, tak, dobra.
Kontynuujmy o Supermanie w końcu.
Kontynuuj o Supermanie. Wygląda niesamowicie, strój ma... Kurde, to nie przebierał się jak w poprzednich częściach.
Tak, strój miał, no, powalający, miał idealnie dopasował, w ogóle peleryna robiła nie to, co mówiłem. No nie brakowało takich scen, że jak starszy Supermana w tym serialu, że szedł za budynek i się przebierał, o, muszę lecieć pomóc, nie, tutaj nie jest.
No.
W normalnym stroju stop klatka już jest w stroju Supermana, tak więc.
Zawsze się zastanawiałem, bo on przecież by się sam w końcu ugotował w tym. No bo ja zawsze myślałem, przecież on nosi tak, jest gorąco, on nosi garnitur, a pod tym strój. Ale teraz okazuje się, że...
Widocznie pod tym strojem jest całkiem nagi.
Nie będziemy tego poruszać. W każdym razie strój w stylu... O, światełko nam zgasło. Ale dobra, jest powrót światła.
O, jest.
Strój pokazany jest rewelacyjnie, jest w stylu Spidermana.
Tak, najnowszego Spider-Mana, tego Amazing Spider-Man.
Najnowszego Amazing Spidermana i wygląda rewelacyjnie. Same efekty. Tam się co chwilę coś wali, co chwilę się coś sypie.
Tak, efekty specjalne dla mnie, nie wiem jak dla Arka, ale dla mnie to są... W tym filmie były najlepsze efekty specjalne, jakie kiedykolwiek widziałem. No, biję na głowę Transformersów, wszystkie części, no... No jakie, czy ten Bitwa o statki ostatnio był, ten Battleship, no bije na głowę, no. Jeśli, mówię, no ten reżyser ma taką skłonność do efektów specjalnych, no w 300 Watchmen i Sucker Punch też były niesamowite efekty, ale tutaj to już jest przegięcie pałki.
Zgadzam się.
Nie wiem, jak oni je zrobili, nie wiem, kurde, ile kasy poszło na to, ale no były, no.
Ale ja bym poszedł na to do kina z tego względu, żeby właśnie dofinansować tego typu produkcję. Mamy nadzieję, że to będzie początek trylogii.
Tak, jest, nie byłem za, kurczę, jeśli musiałbym do kina jeszcze raz pójść, żeby dzięki temu, żeby była trylogia, to poszedłbym jeszcze raz na to do kina.
No. Tak, warto to dofinansowywać. To są produkcje, to jest produkcja tak niesamowita, że jesteśmy zaspokojeni.
Nie, no, fabuła też jest bardzo dobra, nie przynudzająca.
Bardzo dobra. Fabuła tak.
Aktorzy też dobrze.
Ta Lois Lane jest taka
Przeciętna.
przeciętna, no jest taką typową kobietą, no, bez jakiejkolwiek tapety, retuszu, tak.
Ale efekty, jak się wszystko wali.
Tak, efekty, no te budynki w ogóle, no, jak widzicie, nie sposób tego ogarnąć, tak, tych efektów, no po prostu co chwilę coś lata, no w ogóle fajnie realistycznie takie podmuchy wiatru, jak na przykład coś odpada, to takie
Tak, jesteśmy cały czas nabuzowani. No. No, to jest warte tego, bo to nie da się tego pisać, to trzeba pokazać takie i leci! I na naszych oczach uczył się latać, nie umiał od razu, to jest warte.
Kurczę. Tak. Co prawda, tak długo to się nie uczył, kurczę, taki samouk.
No taki zdolny bardzo, tak jak
Zdolny, ale no dla mnie to jest 9 na 10.
ja oceniam 10 na 10, daję max.
Ale powiedzmy jeszcze o wadach jakichś, no bo wszyscy będą myśleć, że same zalety ma ten film, no wymieniajmy, no.
O jakich wadach? Od myślników wymieniamy.
Fabuła, aktorzy, retrospekcje, strój, główny aktor Henry Cavill pasuje idealnie, no i lepszego faceta nie mogli do tego znaleźć, tak?
Fabuła, aktorzy, retrospekcje, to ciekawie ujęte, strój, efekty specjalne do tego, jak się to wszystko wali, sceny bijatyk, no to jest
Efekty specjalne. No, sceny walk to są...
jeden z większych plusów.
Jak niektórzy tam znajomi zachwycali Avengersów, te, zwłaszcza ostatnią scenę, to wow, co osobiście zostanę zlinczowany za to, ale osobiście mi nie przypadły do gustu. To Avengersy w porównaniu do Supermana to są na dnie totalnym, tak?
Tak, zgadza się. To zostawił, w ogóle zdeklasował.
Tak, 3-sekundowy knockout to był Avengersów, Supermana.
Tak, to można tak to porównać, bo nie porównujemy do Batmana, bo Batman to jest inna produkcja.
Tak, Batman to już zupełnie inna konwencja filmowa, tak?
No.
Inny, taki bardziej mroczny, spokojniejszy, tak?
Tak. Ale do Avengersów spokojnie można.
Co jeszcze plusem? To, że ten film jest utrzymany w poważnej konwencji. Nie są robione z tego jakieś jaja typowe, jak w tym, nie wiem, czy oglądaliście 2005 roku, czy któregoś tam poprzedniego Supermana, co był totalną żenadą według mnie i totalną klapą, to...
No, poprzedni Superman.
Tak,
To, co jest istotne, to tutaj wszystko ma swoją historię. Strój ma swój strój.
tak, tak. Wszystko ma swój początek, tak? Wszystko, co się wzięło w obecnym czasie, ma swój początek kiedyś tam, nie?
No. Tak, to ma ręce, to jest zajebiste.
I to fajnie wygląda. Wszystko jest wyjaśnione, co się skąd wzięło, tak?
I jedynie nie zobaczycie tego śmiesznego kryształka kryptonitu.
Tak, tak, teraz nie będziemy spoilerować, nie, ale...
Ale nie będziemy, no. Ale to tylko powiem, że tego nie zobaczycie.
No i ludzie, którzy to zmontowali, ten film, to musieli odwalić kawał roboty. W ogóle po zwiastunie który był dla mnie według zwiastun, był według mnie bardzo dobry. Myślałem, że się zawiodę, ale...
No. Zazwyczaj jest tak, że w zwiastunach dają wszystko co najlepsze, a potem jest kicha, a tu okazuje się, że nie.
Tak, tak, tak.
Minusy, no to może tak, no aktorka no mogłaby być jakaś, no ale dobra, może nie wszystkie nie mogą być takie szprychy.
No ale no... No, dokładnie, dokładnie, dokładnie.
Jak dla mnie to raz był na przykład Zarośnięty, a potem był ogolony, mimo że to była
No, błędy filmowe były takie pierdółki, no.
no drobne, ale no to żeby chyba lepiej wyglądał od razu. No jaki...
No jak widzicie, próbujemy się wymyślić jakieś wady, ale chyba się nie da, no.
No nie da się, jesteśmy nasyceni, najedzeni, byliśmy głodni takiego filmu od...
No nie było sceny takiej, która by przynudziła. Osobiście mnie, nie wiem jak ciebie, ale nie było takiej sceny, którą... O, co za nudna scena, nie? Mogłoby się coś zacząć dziać. Ani razu mnie nie przynudził.
Ja się bałem trochę jak tam jest scena pocałunku, ale to nie będę mówił w tym momencie, ale...
No już zaspoilerowałeś, no. Zaspoilerowałeś, a dziewczyny na pewno będą oglądać i będą czekać na taki moment, a ty już zaspoilerowałeś.
No. To może powiem im, że nie ma tam żadnej takiej sceny.
<laughs> Nie, ale kłama, nie.
Kłamałem, dobra, kłamałem.
Ale cały film to... Bo niektórzy z was, którzy znają dobrze historię Supermana, będą iść z przekonaniem, że on będzie poza byciem Supermana kimś innym, co zawsze był dziennikarzem, nie?
A tu będzie rzeczywiście kimś, w ogóle kimś innym.
To będzie zupełnie inna historia, tak? Od samego początku, tak? Żeby było miało wszystko swój początek i koniec.
No, chcielibyśmy wam jak powiedzieć, ale kurde, będziemy spoilerować.
No, ale ostatnia scena daje znać, że będzie druga część. No, mam nadzieję, że odniesie taki sukces budżetowy, że musi być trylogia, bo no nie wyobrażam sobie.
O. Mamy nadzieję. To jest jeden z filmów, który...
Jak dodadzą do gazety, <laughs> to kupimy.
Jak dodadzą do gazety, tak, to kupimy.
Moja ocena to jest 9 na 10. Nie dam mu dziesiątki, bo jestem wierny mrocznemu rycerzowi i jemu dałem dziesiątkę i no.
No gdzieś... Aha. Na fotce kiedyś se wszyscy dawali dziesiątki. Dyszka tu, dyszka tam, ale dobra, bo tu robię reklamę portalu.
No widzicie, staramy się być obiektywni wobec tego filmu, żeby nie miał samych, wiecie, zalet, no ale no nie, ja nie dostrzegłem się żadnych wad, naprawdę.
Ale że zrobiony na wysokim poziomie. Rzeczywiście, zrobiony na tak wysokim poziomie jak Mroczny Rycerz, ale tak jak Rafał mówił wcześniej, to jest inna konwencja.
Tak, to jest inna konwencja, Mroczny Rycerz jest bardziej taki poważny, bardziej dla dorosłych, tak, taki bardziej dla powagi.
Mhm.
To też jest poważny, ale tam są efekty specjalne są, nie?
Tutaj przyszły dzieci. No. Dużo efektów. Cała masa. Także zapraszamy i polecamy się.
Tak, zapraszamy do kina, wybierajcie się, nie czekajcie, aż wyjdzie na DVD czy Blu-ray, tylko do kina idźcie.
Zapraszamy do kina, tak.
Życzymy wam tego, żebyście nie mieli irytujących ludzi wkoło siebie.
Tak, żeby i nie jedzcie nic i wyłączcie telefon albo i nie bierzcie ze sobą, niech wam nic nie przeszkadza. Recenzję robimy tylko dlatego, żebyście poszli, żebyście byli zachęceni.
Tak, będziemy recenzować każde filmy, które obejrzymy.
Nikt, no nie po co. Tak, będziemy recenzować i pewnie zrecenzujemy i te starsze też, bo parę mam produkcji, które warto, tak.
O, tak, tak, tak. To w najbliższym czasie.
W najbliższym czasie. Regularnie, może się jak uda wyjechać do Holandii, wszystko się uda, to tam będziemy też na bieżąco.
Znaczy się, ale komu polecimy ten film? No wszystkim. Ten film można polecić wszystkim.
Tak, my...
Nawet tym, co nie oglądali, nigdy nie Oglądali Supermana jakikolwiek, czy serialu, czy filmu, tak?
No. Ci, co nie oglądali, tym bardziej, a ci, co go oglądali, no to na pewno się nie...
Ale no... Fani też się nie powinni zawieść. Bierzemy pełną odpowiedzialność na nas, <laughs> jeśli wam się nie spodoba ten film.
Tak, możecie wtedy przyjść i nam się wyżalić. Nie zwrócimy pieniędzy, bo to wszystko jednak rzeczą gustu, nie mamy tyle pieniędzy.
Tak. No niestety, no nie zwrócimy, no nie śpimy na pieniądze.
Ale w razie co możecie tam gdzieś skomentować niżej, czy wam się podobał, czy popieracie nas.
Tak.
Jeżeli popieracie, to będzie nam miło, bo będzie oznaczało, że rzeczywiście mamy gust. Chociaż i tak go mamy, nawet jeżeli komuś się będzie nie <laughs> podobało. My wierzymy w siebie i wiemy, że mówimy.
No, wybaczcie za taką długą recenzję, ale no to film jest wart. <laughs> No takie emocje ciągle są jeszcze w nas i no.
Wart. No to są emocje.
Wracając do domu jeszcze będę sobie myśleć, kurde, co to za film jest, nie?
A ja odstawiłem pisanie książki, bo nie miałem jakiegoś natchnienia, ale teraz dostałem kopa w tyłek i wracam do pisania. Mam nadzieję, że stworzę coś, co będzie nakręcone, będzie dużo lepsze niż to, co wszystko oglądaliście do tej pory.
O! Tak mi się...
Bardzo proszę.
Muzyka jest Hansa Zimmera. Jest, muzyka też była.
Bardzo ważny aspekt, bo muzyka...
Muzyka pasowała do scen, do tej walk, ta muzyka Hansa Zimmera pasowała.
W ogóle właśnie efekty dźwiękowe, bo to nie tylko wizualne, dźwiękowe i muzyka to jest coś, co to jest majstersztyk. To jest...
Znaczy się Hansa Zimmera, tak? Dobrze pamiętam, to chyba Hansa Zimmera, jakby co to mnie poprawicie. Ale jestem prawie przekonany, że to jest Hansa Zimmera, ale mniejsza z tym, muzyka jest świetna była.
No.
O.
Także co? Od Rafała 9 na 10, ode mnie Aran 10 na 10.
9 na 10.
Zachęcamy do oglądania kolejnych recenzji. Zapraszamy.
Tak, do usłyszenia następnym razem, nie?
Dzięki. Dzięki. Mówił Aran. Rafał, będziemy recenzować.
Rafał, cześć, trzymajcie się.
Trzymajcie się, pozdro.
Na razie, cześć.